Rozdział 11. Kiedy Jezus skończył rozkazywać swoim dwunastu uczniom, odszedł stamtąd, aby nauczać i głosić w ich miastach. A gdy Jan usłyszał w więzieniu o czynach Chrystusa, posłał dwóch ze swoich uczniów z pytaniem: Czy Ty jesteś tym, który ma przyjść, czy mamy oczekiwać innego? A Jezus odpowiedział im: Idźcie i oznajmijcie Janowi, co słyszycie i widzicie: Ślepi widzą, chromi chodzą. Trędowaci zostają oczyszczeni, głusi słyszą, umarli z martwych wstają, a ubogim opowiadana jest Ewangelia. A błogosławiony jest ten, kto się nie zgorszy z mojego powodu. A gdy odeszli, Jezus zaczął mówić do tłumów o Janie. Co wyszliście oglądać na pustyni? Trzcinę kołuszącą się na wietrze? Ale co wyszliście zobaczyć? Człowieka ubranego w miękkie szaty? Oto ci, którzy noszą miękkie szaty. Są w domach królewskich. Ale co wyszliście zobaczyć? Proroka? Owszem, mówię Wam, nawet więcej niż proroka, bo On jest tym, o którym jest napisane. Oto ja posyłam mego posłańca przed Twoim obliczem, który przygotuje Twoją drogę przed Tobą. Zaprawdę, powiadam Wam: nie powstał z tych, którzy rodzą się z kobiet, większy od Jana Chrzciciela, ale Ten, kto jest najmniejszy w Królestwie Niebieskim, jest większy niż On. A od dni Jana Chrzciciela, aż dotąd Królestwo Niebieskie doznaje gwałtu, i gwałtownicy je zdobywają, bo wszyscy prorocy i prawo prorokowali aż do Jana. A jeśli chcecie to przyjąć, on jest Eliaszem, który miał przyjść. Kto ma uszy do słuchania, niech słucha. Ale do kogo przyrównam to pokolenie? Podobny jest do dzieci, które siedzą na rynku i wołają na swoich towarzyszy. Graliśmy wam na flecie, a nie tańczyliście. Śpiewaliśmy pieśni żałobne, a nie płakaliście. Przyszedł bowiem Jan, nie jadł i nie pił, a mówił Ma demona. Przyszedł Syn Człowieczy, jedząc i pijąc, a mówił, oto żarłok i pijak, przyjaciel celników i grzeszników. Lecz usprawiedliwiona jest mądrość przez swoje dzieci. Wtedy zaczął ganić miasta, w których działo się najwięcej jego cudów, że nie pokutowały, mówiąc, biada tobie, Korozain. Biada tobie, Betsaido, bo gdyby w Tyrze i Sydonie działy się te cuda, które się w Was dokonały, dawno by w woże i Popiele pokutowały. Ale mówię wam, lżej będzie Tyrowi i Sydonowi w dniu sądu niż wam. A Ty, Kafarnaum, który jesteś wywyższony aż do nieba, aż do piekła będziesz strącony. Bo gdyby w Sodomie działy się cuda, które się w Tobie dokonały, przetrwałaby aż do dziś. Ale mówię wam, Lżej będzie ziemi Sodomy w Dzień Sądu niż Tobie. W tym czasie Jezus powiedział: Wysławiam Cię, Ojcze, Panie Nieba i Ziemi, że zakryłeś te sprawy przed mądrymi i roztropnymi, a objawiłeś je niemowlętom. Tak, Ojcze, gdyż tak się Tobie upodobało. Wszystko zostało mi dane od Mego Ojca, i nikt nie zna Syna, tylko Ojciec, ani nikt nie zna Ojca, tylko Syn, i ten, komu Syn zechce objawić. Przyjdźcie do mnie wszyscy, którzy jesteście spracowani i obciążeni, a ja wam dam odpoczynek. Weźcie na siebie moje jarzmo i uczcie się ode mnie, że jestem cichy i pokornego serca, a znajdziecie odpoczynek dla waszych dusz. Moje jarzmo bowiem jest przyjemne, a moje brzemię lekkie.